W celu sprawdzenia dostępności leku minister zdrowia zaleca obserwowanie stanów magazynowych hurtowni farmaceutycznych. Ale to przecież nie w hurtowni pacjent kupuje lek, a w aptece. Czy to, że lek jest na stanie jakiejś hurtowni farmaceutycznej, zawsze oznacza, że bez problemu kupimy go w aptece? Niestety nie. Nawet jeśli dana hurtownia ma aktualnie lek na stanie, nie oznacza to, że jest on dostępny również w aptece. Po pierwsze, transport z hurtowni do apteki może zająć od kilku dni, nawet do kilku tygodni. Po drugie, apteka ma podpisaną umowę z kilkoma hurtowniami, nie z wszystkimi, dlatego nawet jeżeli przyjdziemy z receptą na dany lek, farmaceuta może nie widzieć, że dany lek jest dostępny na rynku, bo akurat nie jest dostępny w hurtowniach, z którymi ma podpisaną umowę. Następna rzecz to plany sprzedażowe. Producent ustala jakieś plany sprzedażowe na dany kwartał i po prostu więcej leku nie wyjdzie z hurtowni niż ma w planach, tak? Nawet jeżeli obserwuje braki, może je lekko zwiększyć jakby tą dystrybucję, ale niestety nie pokryje to najprawdopodobniej, jeżeli to jest lek trudno dostępny, zapotrzebowania wszystkich pacjentów.